Dobra, cicho, dajcie mi się skupić, bo nagrywamy kolejnego wideobloga na nasz kanał i ja potrzebuję spokoju. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku.
Siema.
Jestem z Adrianem, za kamerą moja partnerka, a za kamerzystką partnerka Adriana. Dziewczyny, czy mogłybyście się przywitać?
Witamy. Witamy. I pozdrawiamy.
No.
Pozdrawiamy serdecznie. Słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić, Adrian?
Jedziemy do kina, jedziemy do kina na film Tomasza Komendy, nie? Będziemy oglądać, co to tam... No, wyszedł film na podstawie, jak niewinnie został skazany Tomasz Komenda na dwadzieścia pięć lat odsiadki, ale odsiedział osiemnaście i po osiemnastu latach został wypuszczony na wolność. No jedziemy ten film zobaczyć, nie?
Jedziemy zobaczyć, bardzo przykra historia.
Co... Tak.
Zrobimy po prostu taką relację z tego filmu. Po drodze coś ponagrywamy, może uda się popcorn zjeść.
Tak, zobacz, bo jak wiecie, to trzeba maski od pierwszego grudnia, więc też seans prawdopodobnie będziemy w masce oglądać, ale to wam później wszystko.
Także tak. Nie wiadomo właśnie, wiesz co, ja nawet jak będzie trzeba, to i tak będzie ciemno, to ja maskę zdejmę.
No zobaczymy, nie?
Już nie będę w masce oglądał.
I tak będziemy popcorn jeść i pić, więc...
No.
Yy...
Także zapraszamy na relację z filmu dwadzieścia pięć lat niewinności Tomasza Komendy, czy jakoś tak.
Tak. Dokładnie.
Pozdrawiamy.
Zapraszamy.
Dzień dobry, witamy Was, jesteśmy w aucie.
Yo, yo.
Dziewczyny nas, delikatnie mówiąc, wydymały i posadziły nas z tyłu, a one sobie siedzą z przodu, nie?
<laughs> No, dokładnie.
Także jedziemy na Tomasza Komendę. No i tyle, no. Zobaczymy, co tam grają ciekawego, nie?
Tak, opowiemy wam o tym filmie, po filmie właśnie, kurczę. No.
Po filmie zrobimy, nagramy coś w kinie. Tam Adrian pewnie popcorn będzie jadł. Coś tam ponagrywamy i ten, nie?
No jeszcze zobaczę.
I zrobimy relację. Czego się śmiejecie, dziewczyny?
Dokładnie. <laughs>
Ej, nieładnie tak. To jest dwadzieścia tysięcy ludzi nas ogląda. Byście się chociaż trochę zachowywały, co?
Też trochę. Otwarte.
Prosto, prosto, tu jest wyjście.
Ale to też, no.
Nie, ty nie wejdziesz, to jest wyjście.
A no to Lipton, to idziemy dalej. Ale pogoda. Wyczyściłem.
Ja mam tryb samolotowy włączony.
Ale lipa, moi drodzy. Przychodzimy do kina, a tu nic nie można kupić przez koronę. Ani popcornu, ani piwka, ani nachosów.
Wszystko jest puste. Przez to mordy, że jest koronawirus, yy, za to, że są covidianie wśród nas, nie można nic kupić, ty, wszystko jest zamknięte, no masakra.
Tak. <laughs> Ale lipa, dechą.
Będziemy siedzieć dwie godziny o suchym pysku.
O, dechą zobacz. Kurde, gdybym wiedzieli, byśmy sobie wzięli piwko.
Skandal, skandal, skandal.
Ja pierdzielę, reklamację napiszę normalnie. Nie no, jakbyśmy wiedzieli, to bym sobie piwko sami wzięli, nie? A nie, człowieku.
Jak widać, ludzi na razie niewiele. Idziemy na piątą salę, no jest pusto, nic nie idzie kupić, no lipa. Mogliby to przynajmniej ogłaszać, to by sobie coś kurde człowiek sam wziął, a teraz dwie godziny siedzieć o suchym pysku, masakra normalnie.
Tak wyglądamy my w maskach. Jesteśmy już w kinie.
Jak pół dupy za krzaka.
Film za trzy minuty się zaczyna, także wchodzimy do środka. No trochę żeśmy się zdenerwowali tym, że nie możemy kupić ani piwa, ani popcornu, ani coli, dosłownie nic. Jakbyśmy wiedzieli, to byśmy sobie z domu wzięli swoje, nie?
No, no pewnie, a tak? Jak tu żyć normalnie, człowieku?
Dobra, wchodzimy na salę.
Dokładnie, to lecimy. Idziemy w ogóle.
A zobaczcie, tak wygląda w kinie poczekalnia. Tu są takie fotele, nie? Tutaj jest taki telebim elegancki. Tu sobie gościu czeka. Wszystko jest wyłączone, nic nie kupisz.
Nic, no.
Zobaczcie, no masakra.
Ale lipa.
My idziemy tam, do piątki. Tam stoją nasze kobiety. Dobra, lecimy.
Nie ma nikogo. Jo.
Ze zijn op zoek naar de hacker die het gedaan heeft. Papa kent genoeg mensen.
Dobra, siemanko, witamy, jesteśmy już po filmie.
Nie ma.
Takie pierwsze wrażenia po filmie. No film spoko, fajnie zrobiony, naprawdę ten aktor Tomasza Komendę zajebiście zagrał.
Tak, pochwałka.
No i co? No tylko wstręt do wymiaru sprawiedliwości, bo takim czymś, że osiemnaście lat człowiek siedział niewinnie. W ogóle to jest kurwa nie do pomyślenia, jakaś kpina, nie?
Nie no, daj spokój, współczuję naprawdę temu człowiekowi, co tyle lat musiał przesiedzieć.
No, niechęć, niechęć do wymiaru sprawiedliwości.
Jest y, koniec.
Gościu przeżył, żadne pieniądze nie są tego warte, co przeżył, no. Jest masakra po prostu.
No, dokładnie.
Film naprawdę fajny.
Warto obejrzenia. Film, tak jak mówię, warto obejrzenia. Fajny dokument. No, przykra sprawa tak naprawdę, no. Film fajny, no ale naprawdę przewalone życie miał ten koleś, tak powiem wam szczerze, że przewalone miał to życie.
Przewalone, no. Ale no zobacz, jak to było, nie?
I, i nie wiesz nawet, że telefon ma, tak, że telefon gada.
Wychodzisz po osiemnastu latach. Widziałeś, że on gadał, że te... zdziwiony był, że telefon gadał, jak była nawigacja w telefonie, nie?
No nie ma co się dziwić, tyle lat w celi, wiesz, jeszcze go tam przenosili z celi do celi, bo wszędzie miał kłopoty, wszędzie był tępiony, wszędzie był, wiesz, dobijali go, więc to, to naprawdę próbował się powiesić, więc no psychika naprawdę na, tak, na,
No. Próbował, no. Niby on trzy razy próbował popełnić samobójstwo.
tak, na totalnym,
Jest też książka, widziałem kiedyś w Empiku. Książka jest Tomasza Komendy.
no tak, no bo to jest gruba sprawa, nie?
Myślę, że książkę lepiej przeczytać, to bardziej to przedstawi tą całą historię, nie?
Odczuje się i przedstawi, no pewnie, no pewnie. No ale film tak czy tak warty obejrzenia, nie?
Film jest zajebisty, no.
Może ludzi nie było tak dużo, ale to mi się wydaje z tego powodu, że mało ludzi wie, że kina są otwarte i że chyba puszczają seansy, nie?
Nie. No, bo jednak zdziwiło nas to, że w Holandii kino otwarte w ogóle, nie?
Bo... Tak, tak, tak.
Ale było gdzieś tak może z piętnaście dwadzieścia osób maksymalnie było na jakieś dwieście miejsc, nie?
Max, maksymalnie było, no, piętnaście. No, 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 więc y, mi się wydaje po prostu ludzie, że nie wiedzieli o tym, że to leci, a jak nie byłoby tej pandemii, to pewnie była sala pełna, no i żałujcie, bo naprawdę film y, genialny, nie?
Genialny film.
Mimo tego, co się stało, nie?
No nic, zakładamy maseczki, nie?
Tak jest.
Spadamy. Miłej niedzielki. Dobra, to teraz idziemy zapłacić za...
Za parking, mordeczki.
za parking.
A gdyż i ponieważ nie było tak jak było na filmiku, nie było popcornu ani piwka, zakupiliśmy sobie do domu.
No pewnie.
O, za, zamiast popcornu pizzę, ale też może być.
Trzeba sobie umilać, umilić jakoś życie, nie?
No oczywiście, oczywiście.
Dobra, idziemy. Sie...
<laughs>
<laughs> A, siema.
Pa!
Znajomi nasi, dobra. Teraz chwila prawdy, ohar, ile kurwa wyjdzie? trzysta euro?
Tak, pewnie tak. Wygrana. Euro.
jeden euro, kurwa, promocja jakaś.
Jeden euro wygraliśmy.
E, to malutko, nie?
No.
Trzy godziny? Normalnie jest trzy euro za godzinę, ale dzisiaj z racji tej chyba, że nie wiem, jakiś czasem mają takie akcje i po prostu dają, że za cały dzień zapłaciliśmy euro, nie?
Tak jest, no, a zapłaciliśmy.
Taka promocja czasem jest.
Tak.
Dobra, idziemy do fury, bo dziewczyny już czekają.
Jest, jest.
Wrzucamy wam tu jeszcze jakąś scenkę z miasta i się żegnamy, nie?
Tak, lecimy na chatę. Jeszcze troszkę odpocząć przed wybiciem do pracy.
Dokładnie. Na razie. Bam, yo.
Trzymcie się, yo!